Dobra praktyka to działanie, które pojawia się już w polskich firmach i które może być wzorem dla innych przedsiębiorstw. Prowadzenie polityki antydyskryminacyjnej poza firmą. Firmy prowadzące politykę otwartości nawiązują współpracę z innymi podmiotami oraz kierują komunikaty do swoich odbiorców. Mowa tu nie tylko o innych firmach, które prowadzą podobne działania, ale także w dużej mierze o organizacjach pozarządowych, jak i samych konsumentkach i konsumentach. Działania te przyjmują niezwykle zróżnicowany charakter. Zaczynając od krótkich amatorskich filmów opisujących politykę antydyskryminacyjną w firmie, wyświetlanych w mediach społecznościowych, kończąc na udziale w Paradzie Równości czy innych marszach prorównościowych. Firmy wspierają finansowo organizacje pozarządowe trudniące się problemami środowisk związanych z LGBT, chcąc w ten sposób pokazać znaczenie otwartości dla ich miejsca pracy, ale i nawiązując ścisłą współpracę z NGO, które mają wspomagać firmy w budowaniu inkluzywności. I choć większość działań przedsiębiorstw skierowanych jest do pracowników, coraz częściej firmy wychodzą poza obszar swojego miejsca pracy. Są dumne z tego, że korzystają z innowacyjnych rozwiązań służących rozwojowi przedsiębiorstwa. Ta praktyka może wydawać się trudna z uwagi na dopasowanie działań promujących respektowanie osób LGBT do profilu firmy. O wiele łatwiejsze jest wspieranie osób LGBT przez firmy trudniące się np. mediami, turystyką czy usługami wymagającymi bezpośredniego kontaktu, a trudniejsze w przypadku firm gastronomicznych czy koncernów paliwowych. Każda z firm może jednak znaleźć dla siebie sposób. Czasem udaje się wypracować innowacyjne rozwiązania dzięki wsparciu samych osób LGBT. Nie jest też problemem wsparcie działających już organizacji pozarządowych. To łatwy sposób na zbudowanie dużego kapitału zaufania w tym środowisku. Tytuł prekursora w prowadzeniu polityki różnorodności jest dla firmy wielkim wyróżnieniem, ale też ogromnym wyzwaniem. W Polsce rozpoczęła się właśnie walka o to miano. Co zyskuje firma? Zyskanie wizerunku firmy traktującej wszystkie osoby zatrudnione sprawiedliwie jest nie do przecenienia. Atrakcyjność takiego pracodawcy, ale i sprzedawcy sprawia, że coraz więcej osób będzie chciało wspierać taką markę. Dobre praktyki względem osób LGBT kierowane są nie tylko do wewnątrz firmy, ale i na zewnątrz. Stanowią one doskonałą podstawę do nawiązywania współpracy z nowymi klientami oraz partnerami biznesowymi.
Zewnętrzna polityka antydyskryminacyjna przyciąga także uwagę mediów, co w sposób znaczący promuje przedsiębiorstwo. Przyciąganie najlepszych talentów odbywa się właśnie w ten sposób, poprzez pokazanie, że miejsce pracy jest doskonałą przestrzenią do rozwoju, bez obaw o bycie osobą odrzuconą.